Wigilijnym spotkaniu informuję młodzież naszą, że to jest wigilijne spotkanie w naszym, w naszej rodzince, w naszym ośrodku. Natomiast tak, tak naprawdę prawdziwa Wigilia będzie w poniedziałek. Ale ponieważ ostatni dzień jutro nauki, więc my dzisiaj robimy to spotkanie wigilijne. Serdecznie witam starostę puławskiego, pana Witolda Popiołka. Bardzo ciepło witam proboszcza, księdza Ważnego, tutejszej parafii, przewodniczącego Rady Rodziców, pana um, Żurka. Serdecznie witam wszystkich rodziców, wszystkich, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie, naszych pracowników, którzy się chowają po kątach gdzieś tam. Bardzo proszę, zapraszam na salę. Naszych uczniów. Mamy tutaj pana dyrektora z Bochotnicy szkoły, który nas wspiera muzycznie. Bardzo, bardzo serdecznie witamy. Od września, od września jest naszym przyjacielem naszego ośrodka. I serdecznie bardzo witam radnego powiatu puławskiego, przewodniczącego Komisji Oświaty? Edukacji. Wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie witam i oddaję głos młodym aktorom.
Bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już
Z grzecznym ukłonem, z uśmiechem radości witamy wszystkich zebranych tu gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, jak nam nie wypadnie, bośmy amatorzy, nie żadni aktorzy, więc do braw, owacji bądźcie dzisiaj skorzy. Witam, moje drogie diabły. Gdzie są, diable, twoje rogi?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł jak te wściekłe zwierzę zabrał rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biega.
Dasz mi, panie, nowe rogi?
Ale to już piąte, mój ty diable drogi. W tym tygodniu dodać trzeba. Teraz bliżej ci do nieba. Mówcie lepiej, co na ziemi.
Ziemia w grzechach pogrążona, grzeszy ojciec, grzeszy matka, grzeszy babka i prababka, grzeszy dziadek, Wiesiek z Łomży, ledwo duszka posłać zdąży.
To szczególnie piekło cieszy.
Mamy wroga Zbawiciela, od rzymskiego szpiega pieca otrzymałam es em es-a.
Dzwonię do rzymskiego szpiega, niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy.
Halo, słucham. Nie jest wcale za wesoło, pełno ludzi tutaj wkoło. Mówią, że się ma narodzić ktoś, kto piekłu chce zaszkodzić. Teraz kończę tę rozmowę, oszczędzam minuty darmowe.
O mój Boże!
Tam w Betlejem gdzieś w stajence ma narodzić się panience, co Maryja się nazywa, ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa.
Ja mam wspaniały plan awaryjny, przecież mamy na usługach naszego Heroda.
Siedzi Herod na tronie, w złocie szacie koronie. Diabłom grunt pod nogami się pali, za chwilę się piekło rozwali.
Wielka radość jest na świecie, bo się narodziło dziecię, którzy grzechy ludzi zmarzy.
Rób natychmiast, co ci każę. Rób natychmiast, co ci każę. Rób natychmiast, co ci każę.
Królu, słuchaj słów anioła, w piekle czeka cię już smoła. Jeszcze czas, byś się nawrócił, złe zamiary wnet porzucił.
Już wytrącam diabłu widły, jakem anioł złotoskrzydły. Święta pieśń kolędy sprawia i z mąk piekła łotra zbawia.
No i plan nasz diabli wzięli, Powmieszali się anieli. Proszę z nami do Betlejem ludzi wszystkich stanów i całkiem ubogich i zamożnych panów. Proszę krawców, murarzy, malarzy, piekarzy, gazowników, elektryków i tych, co na straży.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajże maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Hej, kolenda, kolenda, że Mikołaj przyjedzie do ciebie. Hej, kolenda, kolenda. Gdy upłakał się słodkie makowce i głos dzwonka z oddali zawoła, to znaczy, że już święta, że już blisko kolenda, że za drzwiami już stoi Mikołaj. Hej, kolenda, kolenda, że za drzwiami już stoi Mikołaj. Hej, kolenda, kolenda. Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć podali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
A witaj, Zbawco, za nasz żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, a nie my na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina, chleba i wina.
Przywierzę do Betlejem jeszcze i później wy, dobrze? No, proszę zagrać.
Do Betlejem pasterze, grając głośniej dzieciom deszczu na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jeszcze jedno.